Dobry, witam po małej przerwie. Jest już drugi dzień, także <laughs> idziemy szukać grzybów. Jestem na innej miejscówce, ale powiem Ci, że tu jest jeszcze gorsza lipa niż wczoraj, a wczoraj to już była lipa. Nie wiem, jak to opisać. Dobra, przejdziemy na drugą stronę drogi, zobaczymy w tamtych sosenkach, jak nic nie jest. Po prostu pojedziemy dalej. No i odłożyłem koszyk, patrzę, <laughs> kurka. Myślę, o, nieźle. Ale idę jeszcze. No czekaj, to akurat ją sobie zerwiemy, żeby nie było. O, dawaj ją tak spod spodu. Wyciągniemy delikatnie, bo kurek mało jest. Nie będzie co z nimi szarpać. O, no i dobra. Czekaj, weź przyduś nuzio. I tak patrzę, patrzę. Idę sobie tutaj, myślę. Nie wiem, po co ja tu przylazłem. <laughs> Ale zdziwiło mnie, że też coś tutaj żółtego jest. No i patrzę, jest. O, tylko że to... Czekaj, to kureczka, kurka chyba. Tak, jest kurka. Ma rozwidlenia na końcach, czyli to na pewno jest kureczka. Hops. I tutaj rośnie druga. O, tylko ta już taka trochę, wiesz, rozwalona, ale to nic. No ale zawsze jakaś tam odmiana. Czekaj, weźmiemy tutaj, żeby nie było. O, hyc. No ziemi. Niech będą czyste. Hyc. Widzę, że chyba gdzieś tutaj coś jest następnego. Bo tutaj coś rośnie. Zobacz, tu coś rosło. Też była kurka. Tylko już taka ona, no to zostawimy. Można się tu pokrążyć w kółko, zobaczyć, czy czegoś tu jeszcze nie ma. Też coś tutaj rosło, ale to taka nie bardzo. Dobra, spojrzymy tutaj lewo, prawo. Jak coś będzie, to będzie, jak nie, to trudno. No, taka niepozorna miejscówka, powiem Ci. A jej kurki się znalazły. No. <laughs> Idę sobie drogą, bo z reguły jak idziesz drogą, to się coś znajduje. No i teraz też znalazłem. <laughs> Także zaraz Wam pokażę. To jeszcze coś tutaj mnie zafascynowało. Co to mogło być? To był jakiś grzyb i już go nie ma. Ale dobra, idziemy tutaj. No i patrzę, takie żółte. <laughs> Coś tutaj rośnie. Ba, i niesamowita wielka kurka. O, takie kurki to ja lubię zbierać. O, mięciutka. Znaczy mięciutka, wiesz, nie jest sucha przede wszystkim, więc do jajecznicy się nadaje.
O, szkoda, że tylko jedna sztuka tutaj była. <laughs> A może gdzieś tam jeszcze głębiej jest. Patrz, jesteśmy na drodze. Większość ludzi się pcha gdzieś do lasu, a wystarczy przejść się koło drogi i też coś znajdziesz. O, warto się czasem przejść tak obok, nie? Dobra, weź ją wyciągnij. Hops. Dawaj tutaj. O, i cyk, do pieca. <laughs> Myślę, wejdę tutaj w te brzuski. Może coś się uda znaleźć. <laughs> Patrzę. Dobra, idziemy, idziemy. A tutaj zobacz. Jaka ładna sztuka rośnie. O, no ten to ładny. Ale czuję, że może być też <laughs> z lokatorem. Dobra, dawaj go tutaj. O, ale zdrowy jest. Zdrowy, trochę podjedzony, ale generalnie nie jest zły. Zostawiłeś lajka? No, jeszcze filmu nie polubił, a ogląda dalej. Prędziutko zostaw łapkę w górę. Przywrócony koźlak. Jakiś stary, ktoś tutaj szedł tędy. Tam coś znalazłem większego i tak się odwróciłem. Patrzę, tu też coś rośnie. I zaciekawiło mnie, co to mogło być. A to się wydaje, że dwa prawdziwki. Zobacz. Dawaj je tutaj. Wyciągaj. Gosik. O. <laughs> No te to ładne. Ładne sztuki. Zobacz. Na tapetę się nadaje. <laughs> No nawet nie będę tego rozbierał, tylko tak położę. I już jak tutaj klęknąłem, bo chciałem iść po tamtego, zobaczyłem, że tutaj coś jeszcze rośnie ciekawego. No, tym razem to jest koźlak. O, postukamy w główkę. Szkoda, że przy tamtych zapomniałem, ale to <laughs> z podniecenia. Że się coś udało znaleźć innego. O, i pa, jakiś ślimak się lepi. Dobra. Weźmy go teraz też. Zobaczymy, czy on jest ok. Jest ok. Dobra. I idziemy, zobaczymy tamtego asa. O, dobry kawałek. Prawdziwki luks. Powiem ci, nie spodziewałem się tutaj, że coś takiego znajdę, ale jest dąbczak, więc nic dziwnego. I tam jeszcze coś rośnie, także zaraz zobaczymy. Weź się, rozglądaj, panie Jarku. Tu coś może być i wszystko, wiesz, niedaleko auta.
<laughs> Dobra, idziemy po tego gościa. Tutaj coś było. Tu więcej nic nie ma. Weź się rozejrzyj, może co będzie jeszcze. Dobra. Jest. Nie taki zły. O, nawet twarda ta jest. O, wykręcimy go. Już taki sporawy. O, jest koźlak też. O, no coś chyba tutaj go podgryzało już, nie? Tak, jakiś taki. Weź go przetnij i zobaczymy, co on tam ma w środku. No, nie był zły. Można by było go wziąć. Dobra. Weźmiemy go tutaj. Cyk. Patrz, jak szczarniał. <laughs> Kraśniak. Dobra, dawaj te kraśniaki. Te ładne tutaj na górę. O. Zawsze to inaczej w koszyku wygląda. Patrz, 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 patrz. <laughs> Bardzo ładny. Popukamy. Wygląda, że jest zdrowy. Nawet chyba korzeń ma grubszy niż pozostałe asy. Niedawno musiał wyjść. <laughs> 3 miesiące temu. Jeszcze nikt go nie znalazł. Wygląda, że jest zdrowy. Także go zaraz tutaj pociachamy. No i jest zdrowy, także na luzie. Dawaj go, wrzucaj tutaj. <laughs> Jedziemy dalej. Czuję, że tu może być potencjał. No co, kończymy. Trochę nazbieraliśmy. Także dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnej części. Do zobaczenia. Jeszcze srać mi się zachciało. <laughs> W obcym lesie.